O. Nagrywamy z powrotem. Killer Bulldog. Pamięć?
Dobra. Trzy na raz. Pali?
Poszły dwa.
Kurde.
Jeden.
Jeden. O.
Jedna, ja. Nie no.
Dobra.
Szkoda.
Lecimy.
Ale lipa.
Po, po.
Blisko.
Dziewczyny, tutaj się jak coś, to się nie odsuwajcie. Nie odsuwajcie się, będzie lepsze wrażenie. Uwaga, nie odsuwajcie się. Zobaczymy, co będzie.
O, robi sztuczkę.
A, sztuczkę, dobra.
Top secret. Top secret. Trochę tak, o.
O tak będzie dobrze. Wywaliło jedną.
Dobra, strzelamy.
Ale dymu.
Dobra.
Się zadymiło.
Już niewiele zostało.
E, nie, dobra.
Dobra, szybko.
Zamknięte to zaraz będę.
Serio niewiele, nie?
No. Co my tu mamy? Big Bang.
Mamy te czwórki.
Bulldog, Bulldog.
Dobra, z tymi strzelcami.
Killery.
Tutaj.
Nowe C czwórki. Nie jest zła. Z dwudziestego drugiego.
Oj, za blisko chyba. Oj.
Oj, tu dopiero.
Dobra.
W plecach poczułem.
O!
O, się stykają.
<laughs>
Wreszcie czuję tego Sylwestra. Jakoś.
Oj.
O kurde.
Killer.
Ja mam tu petardy z cracklingiem nawet.
O, git.
Czekaj, tutaj. Ja ten troszeczkę...
Przestałem ci.
Odłamkiem.
Gipsem, gipsem.
Nie no.
To by będzie słabe jak coś.
No to, to cztery. Te cztery zostało.
A to co też sobie tam w gratisie.
Żeby dzieci...
A to nie widać było.
Ej, nie jest zła.
No.
Jak za złoty pięćdziesiąt?
Ona, ja chyba w gratisie ją dostałem nawet. To git.
Tak, to to twoja gratisowa.
To też, żeby dzieci tylko były zadowolone.
No.
Nic specjalnego.
Coś tam wybuchło. To ty rzucałeś?
Tak, killera. Takie tam.
Dobra, co tu jeszcze mam?
Co to jest w ogóle?
Nie, szału nie robi. Ej, to była dobra.
Ładne te skreśliki. Takie fajne, takie ten.
Nie jest zła.
Fajnie.
Dobra, tu już ledwo co zostało, ale...
Fascynująco.
Satysfakcjonują.
O, to też.
No to bardzo.
To trochę.
Nic, nic nikim nie dostał. Bulldog. Bierzcie petardy.
Nie wiem, nie wiem.
Ej, czy to jest wasze największe strzelanie w Sylwestra w życiu?
Tak, moje tak.
Oczywiście, że tak.
Na pewno.
To za głupie pytanie.
Te lampy dziwnie się palą.
No. No tu mamy killer. Ale dziwne te. O, Tiger.
Już końcówka, co? Końcówka, no.
No.
Zostało dwadzieścia petard tylko. C cztery.
Kurde. Wysoko. Ale blisko będzie.
Nowa. C cztery było głośno.
Te czwórka to ten bulldog blisko i cichszy tej był.
No wszystkich. A potem się zapalnica wywali i będzie.
No.
Nie.
O, jeden szalik.
A zapalniczkę muszę podładować.
Co?
No.
Słabo. Słabo. Ja też będę mógł u ciebie?
No, jak będzie...
Co? Co mówisz?
Jak będzie gaz, to tak.
Ej, ktoś strzelał.
No.
No i dobrze, konkurencja ją robią, ale nie mają szans.
Ty.
Tu nie chowa.
O, o. O, paje się?
Uuuu, długa, no. Trochę.
Kurde.
Trudno, życie. Już, patrz. Hmm. Ekskluzywek. A, no znowu.
Tu są takie... Sobie robi.
Dobra, te są finałowe już.
A już końcówka będzie.
I tu lecimy oporowo. Ale leci.
O, tutaj coś jest.
Kurde, a mocno.
Dobra, czekaj. Jeszcze C cztery.
To czwórka zwykła, stara.
C cztery. Porównanie nowej.
Ale mocno.
Tak często.
Porównanie nowej C cztery do starej.
Tak?
Nowa?
Nie wypał?
Niestety. Dobra. Patrzymy.
Tu są to z kempingiem.
Dobra, jeszcze jakieś...
Chodźcie, chodźcie wielkie słoneczko ustawić może z tych, tych, e, tych achtungów.
A jeszcze tu mam.
To masz jeszcze jakieś? Ja mam te tutaj.
Patrzcie w tej drugiej pomorza.
O, końcówka.
Dobra. Ja mam te, więc...
O.
Fajne. Całkiem fajne.
Dobra, bierzemy to wszystko.
Ja, jeszcze ten, to jeszcze ten, słoneczko możemy tylko zrobić.
Nie, na razie było e, wstrzymaj nagrywanie. Dobra, lecimy.
Nagrywa się.
Teraz widzowie lecimy ze słoneczkiem.
Ora. To będzie dobre. Mało gazu ma chyba. Ona czasem odpala, jak tak słysz, słychać wyraźnie, że leci ten.
Dobra, trudno, lecimy z tym.
Chyba że Filipa chcesz.
Masz?
O. No ja coś tam działa. Widać.
Wszystko poleciało.
Dobra, daj troszeczkę.
No ładnie długo.
I dobrze, widzowie.
Dobrze i dobrze.
No i to jest.
Dzięki za oglądanie. Widzimy się w strzelaniu o osiemnastej bądź dziewiętnastej.
Widzimy się o osiemnastej.
Wy to zobaczycie mniej więcej za tydzień.
No.
Do zobaczenia. Cześć. Widzowie, pożegnajcie się.
Na razie, siema widzowie.
Na razie, żegnam was.